Halo, halo, witam, jesteśmy na odprawie i zapraszam na odcinek, na część drugą naszego odcinka piątkowego. Rozpakowane, nasi tu są Polacy wszędzie, super. Fajny taki chłopaczek. Mówi, <laughs> ja się śmieję do niego i mówię, jak tu pięknie, ale jak tu wieje. A on mówi, no wieje tu codziennie.
Turn right.
<laughs> Dzisiaj nie ma wiatru, a jak otworzyłem drzwi, to myślałem, że mi wyrwie z korzeniami, z ręką razem. Także <laughs> wieje, proszę Państwa, bardzo. <laughs> No, ale co się dowiedziałem? Jest taki sklep Action, o którym w ogóle nawet nie pomyślałem.
In 200 meters, turn right.
Kuchenka gazowa kosztuje 16 euro, butla, ten cartridge, kosztuje euro 50, czyli to wychodzi taniej nawet niż w Polsce, bo w Polsce płaciłem 10 zł, czyli 2 euro. Także no superancko, proszę Państwa, normalnie jestem zadowolniony. Załadujemy się teraz, mamy 17, nie, 21 kilometrów.
Turn right.
Załadujemy się i lecimy prosto, żeby się kupić kuchenkę gazową, no bo jak inaczej. Owsia. Dobra, przejechałem to. Jedziemy powoluteńku znowu przez miasteczko piękne, ładne.
In 800 meters, turn right.
Mokro tutaj. <laughs> Mokro tutaj. Jak mi się podobają takie wioseczki, miasteczka. Ja mówię, piękne miasteczko. On mówi, wiocha taka. Ale ładna. Kosteczką ładnie wszystko wyłożone. Można jechać naokoło, jest obwodnica dookoła tego miasteczka, ale to kurna... Ja chcę przejechać przez miasteczko, żeby wam pokazać i sobie przy okazji popatrzeć, bo jest naprawdę pięknie. Pięknie to ma opowiedziane, to śliczne to jest. Kosteczki, o, woda tutaj z boczku. Mają 3 sklepy na krzyż i już. Po co więcej? No, tam gdzieś będziemy się ładować, tam jest ten sklep Action. To tam od razu grzejemy. No 17 euro kuchenka. To 10 euro to jest 50. No to cena taka, tak jak w Polsce, nic drożej. Taniej, bo 20 euro to jest 100 zł, tak? Skoro 20 zł, 20 euro to jest 100 zł, 97 coś tam. A w Polsce płaciłem 130 zł za tą kuchenkę. To nawet taniej wychodzi.
No pewnie jakościowo będzie to samo gówno, co mam. Co padło, ale ładnie kwitnie drzewko. Ale to będzie taniej niż sklepy po drodze i kupowanie wszystkiego
In 200 meters, turn right.
jak to się nazywa, na stacjach, no nie? To jest właśnie ta przewaga takiego małego samochodu. Bo ten mały samochód, proszę was, jest liczony jako osobówka, tak? Więc można se spokojnie takimi wiochami jeździć i sobie zwiedzać. Bo ciężarówką musiał jechać naokoło
Turn right.
i ciężarówką właśnie tutaj jest tam z tyłu jeszcze. Ale super. No powiedzcie, czy to nie urocze tutaj. Ślicznie. Zimy tu nie mają jako takiej, tak jak w Polsce. Za blisko morza, żeby tu śniegi leżały. No mnie się tu bardzo podoba. No, już jesteśmy prawie na załadunku. Zostało nam 700 metrów. Firmę już widać po prawej stronie, to z tymi żółtymi flagami pomarańczowymi. Chyba to je to. No ładnie tu malownicze mają, no trzeba im tu przyznać,
In 200 meters, turn right.
że ładnie tu mają. Wiemy, że bierzemy jakieś 5 palet jakiegoś papieru, jakichś rolków papieru czy czegoś tam do tej Szwajcarii. Kurna, Szwajcarzy nic nie produkują, wszystko kupują.
Turn right.
Ostatnio kartony wiozłem, teraz <laughs> papier. Dobrze, że nie srajtaśmę wiozę. <laughs> Ajajajajajaj.
I tu w prawo i jesteśmy na miejscu. I jesteśmy, proszę Państwa, na miejscu.
You have reached your destination. You have reached your destination.
Czyli to Staxon, tak. Stax. To to. To seje to. O. Dobra, trzeba się zameldować, dowiedzieć co i jak. Iść do kibelka. I drogę dalej. Kochani drodzy, jedziemy. Byłem w sklepie, kupiłem sobie kuchenkę gazową. 3 kartridże i kuchenka gazowa, zapłaciłem 20 euro, także super cena.
In 800 meters, turn left.
Zjadłem już sobie coś, zrobiłem sobie kawkę i jedziemy. Mamy, proszę ja was, a wy mnie, 963 km do rozładunku, 747 km do parkingu, w którym chcę zostać na weekend.
Turn left. And then, turn left.
Także proszę ja was, jedziemy dokąd damy radę. I jak damy radę, no to będzie fajnie. Planowo na drugą godzinę byśmy byli na miejscu. Także do drugiej godziny będziemy jechać. Ale po drodze sobie odpoczniemy. Po drodze sobie
Turn left.
zapodamy, jak to się nazywa, prysznic.
In 800 meters, turn right.
No i praktycznie cały czas autostrady, kochani. Cały czas autostrady. Jak wjedziemy teraz na A7, tak zjedziemy przez Niemcy. Jedziemy w kierunku Basel. Także jodymy, jodymy, jodymy. Jak padniemy, to idziemy spać.
In 200 meters, turn right. And then, at the roundabout, continue straight.
Także zapraszam na długą trasę. Na bardzo długą trasę.
Turn right. And then, at the roundabout, continue straight. In 200 meters, at the roundabout, continue straight.
Mamy troszeczkę do przejechania, mamy.
At the roundabout, continue straight.
Czyli wjeżdżamy na siódemeczkę. No, trzeba będzie jeszcze sprawdzić opony, dopompować kółeczka na taką trasę.
In 800 meters, exit right.
Posprawdzać, czy wszystko dobrze. Mamy jakieś 750 kilo, więc nie ma dużo, nie ma mało, tak? W sam raz, żeby mnie wiatr nie zdmuchiwał. <laughs> No, zaraz się gdzieś zatrzymamy na jakimś CPN-ie.
In 400 meters, exit right.
O! To zjeżdżamy z tej autostrady. No, poczekaj, proszę pana. Ja też chcę tu jechać.
Exit right. In 1 kilometer, keep left.
Jedziemy sobie, proszę państwa. Słoneczko zaszło, już go nie widać. Ładnie było. Znaczy, nie jakieś spektakularne. Po prostu zeszło, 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 zeszło i tyle. Miejscami padało. Takie ociupinki deszczu. Znaczy, nie padało na mnie, ale droga była mokra, także musiał gdzieś coś tam przekropić. No, 600 km zostało do zatankowania. No i tak sobie jedziemy. 90 na godzinę. Tak, na spokojnie, bez nerwów. W końcu mamy czas. Nawet jak dzisiaj do końca nie dojadę, to jutro rano mogę kawałek podjechać. Nie ma jakoś parcia. No, teraz jedziemy A50, potem sobie zjedziemy na A12, a potem już trójeczką i piąteczką do samego dołu. Później sobie kawkę zrobimy.
I sobie będziemy jechać i jechać i jechać i jechać. Aż nam się znudzi. Dawno nie padało. 10 stopni. Musiałem ogrzewanie włączyć w aucie. 550 km do CPN-u. A tak mówię CPN-u, no żeby zatankować. Mamy tam jakiś tankpol po drodze. No i co? Tak sobie jedziemy. Słucham sobie Hotel Costes znowu. Potem jakiegoś audiobooka sobie włączę, to człowiek się skupi na tekście. Przy okazji angielski poszlifuje. I co? Nic! Jak wjedziemy do Niemiec, to będę szukał gdzieś jakiejś... O, jaki ładny! Jaki śliczny! I szybko przeciął nawet. Jakiś prysznic sobie będziemy szukać po drodze, ale to w Niemczech już. To proszę Państwa, jesteśmy w Niemczech! Nawet szybko żeśmy tą granicę przejechali. No. Szyby sobie musiałem przeczyścić. Nawet szybko to zleciało. Już jesteśmy na czym? Na trójeczce. Jak się jedzie, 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 jedzie. I jakoś ten czas leci. Chwilę padało, chwilę nie pada. Czyli o 19:30 przejechałem granicę. Trzeba będzie zaraz jakąś kawę odpalić. Taki się deczko zrobiłem, taki... Trochę monotonna ta droga, ale fajnie się jedzie, bo jest w miarę pusto.
Jest ciąg ciężarówek za mną, bo ja jeszcze wyprzedziłem po holenderskiej stronie, gdzie można było jechać szybciej od ciężarówek, jadąc 90 na godzinę, bo one musiały jeździć tam chyba 85 mają limit, a w Niemczech czasami jeżdżą 90. Ale sobie powyprzedzałem i elegancko i mam święty spokój. Pustą drogę przede mną. No i już tak nie wieje tutaj. <laughs> To znaczy się wiatraki się kręcą, to musi wiać. Ale już tak autem nie rzuca. Nie no, proszę państwa. Mamy 540 km do zatankowania. I potem 100 km do parkingu, w którym chcę zostać. Bo tam mam obczajone sklepy dookoła elegancko co i jak. Pralnię mam obczajoną, może sobie podjedziemy do pralni, jakby nie padało. No zobaczymy. Jest chłodno, 10 stopni tylko. Także to się wszystko okaże, jak będzie. No, w dzień to lubię jeździć, bo widoki. Ja to jestem Żyd na widoki. Uwielbiam po prostu rozglądać się na wszystkie strony, patrzeć, podziwiać i tak dalej. A w nocy? To uwielbiam jeździć, bo ruchu nie ma takiego. Po prostu jedzie się i elegancko, bez żadnego ale, no nie? Omija się korecki. Znaczy nie ma korecków w ogóle. Rzadko kiedy w nocy się jakiś korecek zrobi. Jest taka godzina czwarta, trzecia, tak trzecia, czwarta, piąta. To są takie godziny, w których nie lubię jeździć, bo najwięcej tych takich przysypiających jest po drodze. Co jadą, jadą, jadą i przysypiają. I to są takie godziny największych wypadków. Także jak nie muszę, to maksymalnie o drugiej idę spać. Druga, trzecia. No, dzisiejszy odcinek będzie długi. Będzie długi. <laughs> Jadymy, jadymy. Zaś mamy wykopki. Dawno nie było wykopków.
Poważnie, jak ktoś... O, telefon. Mamcia dzwoni. Się śmieje, to nowe BMW ma takiego grilla podświetlanego, te nerki, no nie? Także jak jedzie z daleka, to to jak jakiś spaceship. <laughs> Jakieś to takie... No, trzeba szukać powoli jakiegoś CPN-a, żeby się wykąpać. 80 tutaj. Co to pan, panie, jedziesz tak szybko? Holender. Ma w nosie ograniczenia. A potem fotka za fotką. Halo, halo, to sem ja. Nos mnie swędzi. Trzeba się iść wykąpać. Na stacji jesteśmy benzynowej, buty trzeba założyć. O, barę karamba. No, jesteśmy na stacji benzynowej, trzeba się wykąpać elegancko. I troszeczkę jeszcze dzisiaj podjedziemy po kąpieli. Tak troszeczkę. Mam w sumie 435, to jak sobie stówkę machnę jeszcze po kąpieli odświeżony, to wystarczy na dzisiaj. No, nie ma sensu. Jutro też jest dzień, jutro też można sobie kawałek przejechać. Tak czy inaczej niedzielę będę stał. Wieczorkiem tylko 60 km. Albo w sumie mogę w poniedziałek rano wyjechać, żeby się odprawić. Odprawa chyba od 7 czy od 8. Nie wiem. Wymyślę coś. A tymczasem idę się kąpać. Halo, halo. Właśnie ruszyłem. <laughs> Stanąłem na parkingu, żeby się wykąpać. No i zagadałem z takim chłopakiem, Michałem. Michał, pozdrawiam cię. Ty na pewno będziesz wiedział, o kogo chodzi. No i żeśmy przegadali, jest 23:51. Prysznic zamknęli. Nie wykąpałem się, nie zjadłem. <laughs> Ale kawkę wypiliśmy, pogadaliśmy trochę. Bardzo fajny chłopaczek. No i co? No i jadę dalej. <laughs> No co zrobić? Co zrobić? Trzeba jechać. Ale nie wiem, czy dojadę na miejsce. Nie, raczej nie. Z godzinkę może jeszcze pociągnę i idę w kimonko. Rano będzie reszta.
Za późno trochę już, żeby cisnąć do końca, no bo to 430 km zostało. Także jeszcze raz, Michał, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, bardzo miło było Cię poznać. No i do następnego gdzieś kiedyś. <laughs> No. Także jedziemy sobie dalej. Może gdzieś jakiś prysznic będzie otwarty. I w kimonko. Rano się resztę zrobi.
In 200 meters, turn right.